Miał być inny filmik, ale aktualizacja i zwiastun nowego dodatku troszkę wybiły mnie z rytmu, kochani. Witajcie serdecznie, z tej strony Shianui i zapraszam Was na 9. odcinek od zera do milionera z czarem natury. Czuję się, że spamuję troszkę tą serią, ale chcę ją jak najszybciej zakończyć. Od początku niestety jestem do niej negatywnie nastawiona przez wszystkie te błędy aktualizacji i problemy, jakie miały miejsce wraz z premierą tego dodatku, a ostatnia sytuacja w świecie Simsów w ogóle nie polepsza tego. Na inne serie, na które czekacie, musicie niestety uzbroić się troszkę w cierpliwość. Sama chcę do nich wrócić, ale boję się obecnej sytuacji i wiecie, te serie wykorzystują mody i boję się, że po prostu coś będzie co chwilę występować jakiś problem i będę się bardziej złosić, próbując to nagrać. A naprawdę sama chcę do tych serii, jeszcze raz mówię, wrócić i nie chcę, żeby miały one negatywny wydźwięk. A jeszcze taka na marginesie, nie wiem, czy widzieliście, ale po aktualizacji w grze wita nas nowy ekran, a zdjęcie w tle niestety mnie troszkę rozprasza, bo to pikseloza, moje biedne oczy, ale na tym już koniec marudzenia, mam nadzieję na dzisiejszy odcinek. Przejdźmy teraz do Aurelii. Troszkę się tutaj zmieniło. Aurelia zaraz zacznie pracę. Widzicie, jest w nowym pomieszczeniu. Dlaczego w nowym? Troszkę na off nagrywaniu zmieniłam nam budyneczek. I tak, nasz sklepik wygląda w tym momencie, ja to wszyściutko, pierw wam pokażę. Nasz sklepik wygląda w ten sposób. Zaraz zaczniemy pracę, więc akurat zdążyłam zapauzować. Zmieniłam naszą działeczkę. Tak z góry wygląda wszyściutko. Aurelia dalej ma tu swój domek. Bo jeszcze nie wiem, miała być kuchnia, ale na razie mi nic nie wyszło. Może wrócę do tego. Jak widzicie, <laughs> również przez całą działkę tutaj ciągnie się płotek, bo ogrodziłam już nam tą część firmową. Dałam tutaj takie wejście z biletami. Mamy tutaj ładny jakiś kwiatek i żeby nam się to troszkę lepiej wyglądało. Krowokwiat przyniosłam, znaczy przesadziłam. Tutaj mamy ławeczki z grillem, chociaż nie mamy w zajęciach właśnie grillowania czy czegoś. Jednak to zrobiłam, żeby na tutaj simowie, którzy są, jednak spędzali jak najdłużej czas. Tutaj postawiłam grządki i zrobiłam nam tutaj jeszcze dwie, dla klientów oczywiście, dwie szklarnie. Mamy tutaj większość kwiatków i drobnych takich, chyba tu nie, tu chyba wszystko są kwiatki, a tutaj mamy właśnie owoce, warzywa i takie rzeczy. Dodałam jeszcze nam ul, więc może miód będziemy zbierać w międzyczasie. Postawiłam na początku tutaj pomost, tylko niestety simowie z niego nie korzystają i tak wchodzą w tym miejscu do wody, więc zostało. I mamy tu naszą prywatną szklarnię, znaczy się do wytwarzania. I podłączyłam jeszcze krzewik tutaj sieci, żeby było nam lepiej. Ojeju, jak dzisiaj się nie mogę wysłowić. A i jeszcze jedna rzecz. Jak widzicie, jakimś cudem udało nam się, to znaczy mi się udało, ukończyć kolekcję, która ma cudowną nazwę Składniki z Innisgreen. To po prostu wszystkie eliksiry na emocje tutaj. Mamy strachu, szczęścia i bla bla bla. Mamy też kępkę mchu, te kości małego stworzenia, żołądzia, liść korzenia gromu i Kwiatki płatki kwiatku aury. Jeju, nie mogę. Tak. Rozmnożę jeszcze nam troszkę, że... O nie, nie rozmnożę nam żabek. Już tutaj odpauzuję, zaraz zaczniemy. Będziemy przyjmować w domu. I jak to zrobimy? Ja w międzyczasie od razu właśnie otwieram nam naszą działalność poboczną. Wiecie, tu się jednym klientem zajmujemy, chociaż powiem wam szczerze, jak w wczorajszym dniu simowym to zrobiłam. No ty biegniesz tędy. To tutaj... <gasps> O mamo, no widzicie, to już się zastanawiałam, czemu ona tamtędy biegnie, a tutaj zapomniałam bramki dodać. Dobra, już klienci, bo ogólnie ja zablokowałam tą bramkę, żeby nie wchodzili nam tamtędy. A jeszcze byś, Aurelio, moja droga, coś zjadła. Dawaj, zjedz szybciutko i przyjmijmy naszego klienta. O, już możesz tędy normalnie wchodzić. Rozmawiać przez ścianę. Dobra, może być. Niech rozmawiają przez ścianę. Ja po prostu będę tutaj to szybko przeklikiwać, więc w montażu wyjdzie, że to będzie bardzo krótkie, ale nie lubię się rozdrabniać, a te misje niestety są powtarzalne i dość zbugowane i pan tutaj nie powinien wejść, bo tutaj jest zablokowane, no. Halo. Dobra, niech będzie jako nasz gabinet. Szybciutko przelecę tutaj z nim, żebyśmy mogli się zająć przyjemniejszymi rzeczami, którymi są firma nasza, która ma zarobić, bo już jesteśmy praktycznie na ostatniej prostej. Już ciężar. Okej, dobra. Może to być zwykły smutek albo depresja. Próbujmy go pocieszyć, żeby nie było. Ta samotność. Myślałam, że tutaj jakaś jest zniesmaczona albo zawstydzona. Lepiej? To dobrze. Empatyczny uścisk, mimo że nie potrzebujesz, będzie dopiero później, ale jest bardzo smutny, więc można byłoby mu to, wiecie, polepszyć. Rozmawiamy jeszcze o ostatnich snach i zapytajmy szybciutko o cykl snu, bo mówił, że ma problem ze wstaniem. Cykl snu, a jeszcze tu widziałam, że możemy sobie zobaczyć... I znowu. Znowu ten bóg. Tylko cena stanu klienta i dwie rzeczy. To muszę w końcu zgłosić, bo powiem wam szczerze, cały czas odwlekam zgłaszanie tego problemu, a jest to dla mnie irytujące, jeżeli, no, halo, mamy tą opcję i wyświetla nam się tylko dwie rzeczy. Sugeruj zbieranie pożywienia, może to mi odblokuje tę opcję. O, odblokowało. I tak, możemy emocjonalną pustkę, udrękę emocjonalną. To mogą być te dwie rzeczy, bo raczej zielonego złośliwca nie podejrzewam, ani dolegliwości gnomii też nie podejrzewam. Natomiast udrękę emocjonalną i dolegliwość emocjonalną pustkę, chociaż emocjonalnej pustki tutaj nie mamy, z racji tego, żeby nam nastrojnik wyskoczył, że przebywamy przy osobie, która ma... Momencik, zapauzuję, bo on zaraz nam ucieknie i czas nam ucieknie. Emocjonalna pustka, z tego co ostatnio pamiętam, miałam cały czas ten nastrojnik, że przebywanie w pobliżu właśnie Sima z emocjonalną pustką, dlatego to podejrzewam, że będzie udręka emocjonalna. A druga rzecz, właśnie chcę sprawdzić, mamy jedną załapaliśmy jeden ten jakby etap i chcę zobaczyć, że jeżeli teraz zdefiniuję udrękę emocjonalną, czy dostaniemy wypłatę w takiej samej formie jak normalnie, czyli te 1000 ileś tam simoleonów, czy po prostu nam za przepracowane godziny zgarną, czyli to będzie tylko te 4-5 godzin. No, z powodzeniem, dobrze. Gdzie on polazł już? A, do stawu. A przynajmniej oni coś robią. Może nam będziemy mogli zaraz posprzedawać te kwiatki.
Empatyczny uścisk, chodź tutaj. Musimy mu dać właśnie w tym momencie, nie miałam tej choroby, więc nie jestem pewna, czy musimy dać mu lekarstwo właśnie. A, po prostu wyregulować emocje. Okej, wyreguluj emocje, czyli bez lekarstwa. I tak mamy przecież drugi etap zakończony, na szybko. No. Mamy 12 i co, kończymy pracę? Bynajmniej nasze... Okej, czyli po prostu muszę przeciągać do godziny 16, żeby nam załapać pełną tego. Zapomniałam, no z drugiej strony owszem, płacą nam za godzinę, prawda, a nie za wykonanie pracy, więc mamy 737 simolonów. W takim razie, no niestety, na karmę już myślałam, że kliknęłam torta. Ja tutaj szybciutko schowam sobie... A, nie mogę tego schować? Tworzonych przez innych? O, wy! Ja chciałam to sprzedać. No dobra, sprzątnijmy to w takim razie. No trudno, no trudno. Mamy kolejną żabkę do kolekcji. Szkoda, ja chciałam to... Okej, halo, co to ma być? Kolejny bóg. Tak, miałam tutaj super sprzedaż. Może niech oni sobie podlewają, więc ja nie będę tutaj. I jeszcze możemy nawieść wszystko ziemniaczkami i jabłuszkiem, bo mamy dużo jabłuszek. Czy możemy ciebie zebrać? Więcej opcji? Nie. Daruj roślinę i odłącz, a nie chcemy odłączać na razie jej. I tutaj czy możemy? Odchwaścimy teren i podlejemy teren. A chyba te mogę posprzedawać. O, możemy też ewoluować wszyściutko. I prawie mamy. A, czyli będziemy też więcej zarabiać z racji tego, ale bym tulipanki chciała zgarnąć, bo tulipanków mamy za mało. Zbierz tulipany i byś wydoić krowokwiata, ale żeby to zrobić, musisz pozwolić komuś zeżreć tego kwiatka albo samej, ale wolałabym tego nie robić, bo znając moje szczęście, to my zostaniemy zjedzeni przez przypadek. O, takie smutne, mało kolorowe. O, od razu nabrały barwy. A jeszcze postawiłam te dwa kibelki, które doszły z zewem natury, żeby klienci mieli też czego korzystać. A ty czemu tu stoisz? Czemu? Uciążliwy klient. Mogli wyprosić ją, ale na razie jeszcze nie weszła na posesję. A tu właśnie ten jeden kwiatek jeszcze zrobiłam. Aptekarstwo jeszcze zabutelkuj emocje. Czy możemy to? O, czyli dobra. Ona nie skończyła tego. Dodajmy wazon jakiś, może jakiś bardzo biało-złoty. I czy mogę to schować do... A, nie posiadamy, ale możemy to sprzedać. Chociaż tyle dobrego. Ewoluuj to też grzybki i tu dużo też nam ewoluowało się rzeczy. Super. I znowu kwiaty zostały. Zobaczcie. Co to jest? Coś jest z tym teraz zbugowane? Sprawdzę to, dobra? Może powitajmy w naszej firmie tą panią, bo widzę, że ona jest tą negatywną. Czy ludzie coś nam kupują tutaj w ogóle, czy po prostu przychodzą tylko... Tak, przychodzą tylko łowić. Bo zaraz zamiast jakichś z tych rzeczy innych, co my tu mamy? Szukanie żab, wędkuj, zajmuj się ogrodem. No kurczę, to wszystko jest tak naprawdę do sprzedaży. 12 simolonów za godzinę. Dobra, niech siedzą i po prostu nam zarabiają, nie? Robiąc to, co chcą. Nie muszą kupować rzeczy. O.
Hakyoin Limla?
Ochyda. Poproś o zaprzestanie spożywania swojej Tutaj.
Kibaya!
Bo się po niej bym nie spodziewała, po Nalani takiego zachowania. No halo? I co? Zaprzestaniesz? Czy może coś kupisz w końcu? Kupisz, to nie będę na ciebie zła. O, kupiłaś. Dobra. No to proszę nie bądź aż taka negatywnie tutaj nastawiona do mojej firmy. Jeszcze tu bym wrzuciła. Chociaż nie, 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 nie. Uj, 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 bo ja zaraz tutaj przez przypadek zrobię to, co ten, a mieliśmy przecież tutaj do wytworzyć. O nie, mamy lekarstwo holistyczne, możliwość wytworzenia już. Okej, czyli wypełnimy naszą aspirację i wytwórzmy lekarstwo holistyczne i chyba zakończymy dzisiaj naszą tą aspirację, entuzjastę mikstur. Natomiast no jeszcze zostanie nam nasza praca na maksa, chociaż jesteśmy już na tym 10. poziomie, ale bym chciała, wiecie, tutaj dobić to do maksa i zająć się wróżkowaniem. Jeszcze chcesz udzielić świętego błogosławieństwa, dobrze, moja droga. I co tu się stało? Jeszcze zrobię jednego screenka.
Oh, Naraboo.
Okay, już się poprawiło. Bonus za mistrzostwo, czy... Tak, odblokuj sobie. Nie będę ci niczego żałować. I w takim razie mamy entuzjastę mikstur ukończonego. Jej! W takim razie wybierzemy nową, wróżkowa, podróż wróżki. Więc wypełniliśmy już jeden etap nasz. Ja tutaj szybciutko jeszcze na chwilkę chociaż nie, może tam coś lecieć. Ona w międzyczasie zdobywa sobie informacje o lekarstwach, a tam niech nam pieniądze wpływają, simolony. I tak. Musimy teraz zostać wróżką, urządzić następującą liczbę wróżkowych imprez tanecznych w domu wróżki i zaprzyjaźnić się z następującą liczbą wróżek. Teoretycznie powinna nam wskoczyć, znaczy się znajomość, bo przecież znajomość Tytanie. Już tu nie będę czytała, mamy <laughs> zrównoważoną praktyczkę. Zobaczmy jeszcze coś tutaj, czy nam tutaj wskoczyło. Tak. Zrównoważona praktyczna, holistyczna uzdrowicielka i za 3 dni mamy urodziny. Dobrze, moi drodzy, to weźmiemy tutaj, niech ona jeszcze to dokończy i my możemy tak naprawdę zacząć już bycie wróżką, a zostawię specjalnie krowokwiata. Niech ktoś go, tak powiem, niech ktoś zje ten tort. O, i matka natura przyszła do nas jako klientka. Przynajmniej jak przynoszą, to specjalnie postawiłam tutaj śmietniczek, który będzie nam nawet te 10 simolonów zgarniał. No wiecie, no jedna osoba na parceli to tylko 10 simolonów, ale przynajmniej za to będą te 10 simolonów i tak uzbiera troszkę. Już mamy 9000, zaczynaliśmy z 5 z kawałkiem, no prawie 6, no to ponad 3000 już zarobiliśmy. No moja droga, szybciej tu jeszcze kończ. Ja bym cię chciała zaraz ogarnąć i zasadzić ten krzawik jeszcze dzisiaj. Okej, kochani, kliknęłam, ale może jeszcze raz, żebyście wy to sami zobaczyli. Kliknęłam zasadź bajkową sadzonkę i od razu wyskoczyło mi: Aurelia zamierza przywołać matkę naturę. Rzuci ona tymczasowy urok, który sprawi, że Aurelia będzie mogła ukończyć wróżkową przemianę. Czy Aurelia ma kontynuować? Tak, chcemy! Tam, że pierw posadzi, potem się, wiecie... O. Poczekajcie, poczekajcie, poczekajcie. Uj, nie wstawaj, nie, ojej, już zaczęłaś wstawać, a ja chciałam takie ładne zdjątko ci zrobić, o.
Ah, Pan.
Okej, to tylko tyle? Myślałam, że ten kwiat z nami zostaje. Dobra, mam za duże wymagania. Więcej, poproś o urok.
Darboing Polyxor?
Dobrze mówię? Poproś o urok matki natury.
Shabby Monzo. Huh.
No to ona od razu nam daje, tak?
To wszystko? Halo! Otrzymujesz mój specjalny urok. Aby ukończyć transformację, musisz teraz odnaleźć w RD moje zaczarowane wody. Gdy to zrobisz, wejdź do źródła księżycowej kropli, otrzymaj swoje skrzydła. Wiesz, jednak ten urok nie będzie trwać wiecznie. I ile on będzie trwać? 24 godziny mamy czasu. Okej, kochani. Wstaniemy rano i się tam udamy, dobrze? Bo ja nie będę tutaj już teraz po ciemaku tam lecieć. Witajcie, kochani, w Everdew. Ja tu jeszcze ją szybciutko wyślę do łazienki, bo widzę, że to jest w ogóle łazienka gdzieś. Wybierzesz sobie samą łazieneczkę. Jesteśmy w tutaj barze. Jest 5 rano, zaraz za parę godzin, to znaczy za 4 zaczynamy pracę. Natomiast tutaj się wybraliśmy, żeby odwiedzić ten czerwony stawik. Chcę tylko zerknąć tutaj. Może w ogóle zapauzuję, żebyśmy wszyscy zobaczyli. Tu mamy bar. Tu gdzieś jest pusta polanka ze stawem, z tego co wiem. Też moglibyśmy tu zamieszkać. Tam jest nasz domek. To nie jest nasz domek, nie w tym sejwie. <laughs> Tutaj będzie domek Aurelii. Jak już będzie wróżką, to się przeprowadzimy tutaj. To znaczy, jak już zacznę chociaż może pierwszą aspirację, bo chciałabym jeszcze chwilkę pograć na tamtej parceli. Bardzo mi się ona spodobała, zwłaszcza teraz troszkę jej wyremontowałam rzeczy. Może coś się zmieni. Tu mamy jakiś pałacyk, tam mamy kolejny domek i tutaj mamy tę wróżkową czarną dziurę, która pochłania wszystko i nic nie wiemy, co tam się dzieje. Aurelia, idź szybciutko tutaj. Ja to nie będę, mówię, zwlekać. Ty leć do łazienki i zaraz zobaczymy tutaj. Powiem wam szczerze, jeju, to pięknie wygląda. Momencik, zobaczcie. Ej, nie, to pod tamtym kątem było super. Zobaczcie, jest ranek. Jak promienie słońca tutaj padają, to im się udało. Powiem wam szczerze, to im się naprawdę fajnie udało i jest pięknie tutaj. Możemy nawet tutaj przecież popływać, tak? Bo zmienić emocje, spytaj źródła kropli, jak się czuje, źródłowej kropli. Zabutelkuj. A zobaczmy może, no, zabutelkujmy. Bym chciała zobaczyć. O, tu mamy jakąś wróżkę. Może gdzieś tutaj ktoś zostawił swoje... Nie widzę, żeby zostawili swoje magiczne pyłki. Jeden minus moim zdaniem tego dodatku jest to, że my te rośliny mamy tylko w debugu i nie ma ich normalnie, wiecie, normalnie w buduj, nie? Trzeba wejść w debug. To jest taki minus tego. Poza tym naprawdę świetne, ładne są tutaj roślinki. Bardzo niektóre mi się spodobały. O, już się przebrałaś. Bym chciała zobaczyć, jak ty zostajesz wróżką. Pierwsze co... A, to zabutelkujesz emocje. Mogliśmy się pierw jeszcze podać procent, okej. A możemy? Poproś o... W ogóle zapytajmy się o emocje. Wchodzisz głębiej w... Ogólnie fajnie to wygląda.
Desinar Abuiba.
Jak się czuję? Jestem rozbawiona. Fajnie, to już prawie piąteczek. No jest piąteczek, moje drogie źródełko. I zostajmy wróżką, zanim będziemy musieli się udać do pracy. Jak to wygląda, no? Ja bym chciała to zobaczyć. Będę też na aktywnej prawie, że pauzie. O, właśnie to chciałabym zobaczyć. No i... Zaraz zmienię jej skrzydełka. Chociaż ładne ma, tylko bym chciała może kolor zmienić.
Powiem wam, nawet animacja, nawet, ale chyba zmienię jej te skrzydełka jednak, chociaż bardzo ładne są, jednak ja jej zmienię, zanim ruszymy do pracy. Dobrze, kochani, już wyszliśmy z kasa, to znaczy ja wyszłam z kasa, nie będę wam tego tutaj skracać, bo trochę się namęczyłam. Doszedł nam tatuażyk, jeden, drugi i troszkę inny strój dla wróżki. Może podleć, błyskawicznie leć tutaj. Aha, fajna animacja. Teleportacja. Tak, kochani, może ja zanim dalej zacznę wam pokazywać wszystko, zapiszę tutaj sobie po wyjściu z kasu, bo to różnie może bywać. Powiem wam szczerze, lekcję przejrzę później, bo trochę tego będzie. Możecie sobie tutaj zapauzować i przeczytać. Damy wróżki, magiczny pył, stawanie się wróżką to już mamy. Rezygnacja z esencji wróżki. Na razie nie będziemy rezygnować. Druga rzecz. Pokażmy jej. Jeszcze możemy wykryć emocje, odzyskaj siłę emocjonalną, strzepnij magiczny pył, ukryj wróżką postać i wyłącz latanie. Nie chcemy na razie tego. Ja chcę na razie wam pokazać stroje dla wróżki, bo troszkę zmieniam je. Pierwszy strój wygląda w ten sposób.
Lino.
Chciałam, żeby po prostu postać się różniła, chociaż jej nie zmieniałam koloru skóry. Mogłam. Pierwszy strój jej wygląda w ten sposób. Drugi strój wygląda w ten sposób. Staram się takich w kolorach albo krem biały, albo zieleń, które uwielbiam zieleń. Ta sukienka jest piękna, cudowna, bardzo mi się ona podoba. Tak samo jak ten pierwszy strój mi się podoba. Ten też jest niczego sobie, taki właśnie fajny, chociaż niekoniecznie wróżka, bardziej mi tu pasuje do czarodzieja, wiecie? Akademia i te sprawy, nie? Taki strój do spania ma. To po prostu wersja pierwszego, tylko w innym kolorze. Na wyjście na imprezę trochę dłuższą tutaj sukieneczkę dałam. Dalej mamy ten już strój do kąpieli widzieliście i jeszcze mamy dwa stroje na ciepłą pogodę. To chyba wersja drugiego dziennego, tylko w zielonym odcieniu zamiast białym. I mamy ostatnią zimowy, to samo co mieliśmy na imprezę, tylko w zielonym z tego odcieniu ciemniejszym, taki zieleni bardziej morski. O, tu jakaś wróżeczka przyszła. Błyskawicznie, okej, czyli możemy w ten sposób. Coś jeszcze chciałabym zobaczyć, sprawdzić. A wykryjmy emocje. Powiem wam szczerze, że
Yamblala. Sarsa.
nawet fajna animacja, to ja sobie w ogóle tak z daleka to wygląda. Nawet się nie przyglądałam temu. Mamy Simorośl. Dalej, wróżeczka mamy... Co to jest? Pierwszy raz coś takiego widzę. Co to jest? A, dobra. Są emocje, czyli siła emocjonalna, zabawa, towarzystwo, energia, czyli jedzenie już nam nie będzie potrzebne. To nie wiem, po co kuchnię robiłam. Zapomniałam. Tu też jest zadowolona. Czy coś możemy z tym zrobić? Poproś o zakazany owoc. Nie, nie chcemy. Poproś o magiczną fasolkę. Również nie chcemy. Jako wróżka co możemy? Chłonąć jej emocje, ale mamy siłę emocjonalną bardzo wysoką, więc wolałabym tego na razie nie robić. Zanim przejdziemy, mamy tutaj punkty. To znaczy, będziemy mieli punkty, będziemy mogli wyleczyć lub nałożyć dolegliwość, to będzie ciekawie. Mamy wpływ na czyjeś emocje. Ciekawe, zaczaruj, bardziej mnie będzie ta natura interesowała. Mamy zdobądź dobroduszną moc i zdobądź nikczemną moc. No to tym jeszcze się zastanowimy. Bardziej bym chciała iść w kierunku, no, bo Na razie mamy naturopatę, którego zrezygnujemy po dzisiejszym dniu. Zajmiemy się własnym biznesem, który będzie nam przynosił dochody bez męczenia się. Będziemy wtedy właśnie sprzedawać wszystkie emocje, które wróżka tutaj weźmie. Chociaż dolegliwości, wiecie, zsyłamy dolegliwości i zapraszamy do nas do naszego domku, w sensie do naszego jako klient, no to byłoby ciekawe, prawda? To się jeszcze zobaczy, przemyślimy to, to znaczy ja przemyślę to. Na razie mamy pierwszy poziom, staliśmy się wróżką i tak naprawdę nam zostało, żeby wypełnić te wyzwanie, osiągnąć maksymalny poziom we wróżkowych historiach. Jesteśmy na razie na pierwszym. Po prostu zarobić milion simoleonów. Na razie mamy 4000, które pewnie wydam. W następnym odcinku postaram się nas przeprowadzić do Everdev, tutaj tego domku, który zbudowałam. Chyba że zbuduję nowy. Jeszcze nie wiem, to się okaże. Wyślę dzisiaj Aurelię normalnie po prostu do pracy, jako iść do pracy, niech się tam przemęczy ten ostatni dzień w tej pracy. I kochani, widzimy się w kolejnym odcinku. Będziemy się zbliżać do końca, to znaczy jeszcze będziemy mieli sporo do przegrania, ale mam nadzieję, że bliżej nam do końca niż dalej. Dziękuję, kochani, za to, że jesteście. Dziękuję za to, że oglądacie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa! Już jesteśmy wróżkami. Ciekawe, co teraz będzie przed nami i jakie wyzwania nas będą czekać.